Grzegorz, co ci się stało?
Bo wziąłem kredyt hipoteczny i stanął mi w gardle.
Bo był za duży. Musisz natychmiast go zwrócić.
Dobra. Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. Być może zadajesz sobie teraz pytanie, czy w 2023 roku ma sens branie kredytu hipotecznego? Więc po obejrzeniu tego filmu nie będziesz mieć już takich wątpliwości. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zacznę może od tego, że branie kredytu hipotecznego przypomina trochę wizytę u dentysty, czyli idziesz tam z przymusu. Nie ma przecież takiej sytuacji, że ktoś ci mówi: spłacę cały twój kredyt hipoteczny. A ty wtedy mówisz: nie, absolutnie nie, bo ja uwielbiam swój kredyt i będzie mi bardzo przykro, jeżeli ten kredyt by zniknął. No więc właśnie, zatem proszę cię o lajka, a ja lecę dalej. Zatem kredyt hipoteczny zawsze jest zły, bo zawsze jest dla ciebie kulą u nogi. I to normalne, że masz przed tym obiekcje. Pytanie tylko, jak duże one są. Więc po pierwsze, jeśli ktokolwiek przekonuje cię do wzięcia kredytu hipotecznego, a ty się przed tym opierasz i czujesz wręcz złość, to pod żadnym pozorem nie bierz takiego kredytu. Wręcz powiedz swojemu rozmówcy, co o tym myślisz i żeby dał ci wreszcie spokój. Po drugie, zastanów się, jakie masz inne alternatywy, czyli przykładowo zakup mieszkania za gotówkę, czego oczywiście ci życzę, wynajem, mieszkanie z rodzicami, być może mieszkanie w za małym domu czy też mieszkaniu, albo mieszkanie w pokoju. Chodzi o to, że każde z tych wyjść ma jakieś swoje wady, podobnie jak kredyt hipoteczny. Zatem mamy tutaj wybór mniejszego zła, więc odpowiedz sobie na pytanie, czy masz jakieś inne wyjście, które jest dla Ciebie po prostu mniej złe. Po trzecie, zastanów się, jak Twoja decyzja wpłynie na dalsze Twoje życie, czyli na przykład za 5 czy za 10 lat. Chodzi o to, że czasami lepiej podjąć jakąś decyzję, która początkowo będzie dla Ciebie uciążliwa, ale po czasie zdecydowanie poprawi Twój komfort życia. Przykładowo, najem za 2000 zł miesięcznie spowoduje, że za 20 lat nadal będziesz wynajmować. Ale już nie na przykład za 2000 zł miesięcznie, a może nawet za 5000 zł miesięcznie. A przy kredycie do tego czasu może już spłacisz całe swoje mieszkanie. I do końca życia będziesz mógł, czy też będziesz mogła mieszkać bez raty, czy też bez kosztów najmu. Co więcej, Pozostawisz po sobie mieszkanie dzieciom lub też w skrajnej sytuacji pieniądze z jego sprzedaży pozwolą Ci godnie żyć na emeryturze. Ogólnie to problem z kredytami jest teraz taki, że bardzo mocno wzrosły stopy procentowe, a co za tym idzie raty. Więc kredyt hipoteczny stał się teraz dużo droższy. A co gorsza, bardzo mocno również wzrosły ceny wynajmu, więc wybór jest dużo cięższy. A jeszcze dodatkowo nie wiadomo, co przyniesie przyszłość, co tym bardziej komplikuje całą sprawę. Zatem być może dochodzisz do wniosku, że chcę mieć swoje mieszkanie czy też dom, ale bardzo się tego boję. Więc teraz podam Ci kilka wskazówek, jak możesz ograniczyć ten strach. Po pierwsze, wybierz takiego, nazwijmy to partnera kredytowego, któremu ufasz. Nie ma nic gorszego niż wybrać kogoś, komu zależy tylko na wciśnięciu Ci kredytu hipotecznego, bo musi wykonać jakiś plan sprzedażowy, czy też zarobić na swoje życie. Zatem przedstaw takiej osobie swoją sytuację i zapytaj, żeby podała Ci kilka powodów, przez które nie powinieneś czy też nie powinnaś brać kredytu hipotecznego. Oczywiście my tak działamy i zapraszamy Cię do współpracy, więc w tym celu koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. Po drugie, jeśli przeraża Cię dalszy wzrost stóp procentowych, to weź kredyt hipoteczny z okresowo stałym oprocentowaniem. Wiem, że teraz są wysokie stopy procentowe, ale jak kredyt będzie bez prowizji za wzięcie i bez innych zbędnych kosztów początkowych, a także bez prowizji za wcześniejszą spłatę, to jeśli stopy spadną, to zawsze możesz przenieść kredyt hipoteczny do innego banku na lepszych warunkach, w czym my chętnie Ci pomożemy. Dodatkowo, nawet jak weźmiesz kredyt hipoteczny za naszym pośrednictwem, to Ci powiemy, kiedy to najlepiej zrobić. Po trzecie, być może myślisz, że po co mam teraz drożej kupować mieszkanie, jeśli teraz spadają ceny nieruchomości i za jakiś czas kupię sobie je taniej. I tutaj masz w pełni rację. Jednak musisz mocno interesować się tym rynkiem, aby wybrać właściwy moment do zakupu. Na ten temat nagrałem już osobny film, który znajdziesz tutaj, a także w opisie tego filmu. Najważniejsza zawarta tam konkluzja jest taka, że jak kupisz tanią nieruchomość, ale za drogi kredyt, to kredyt zawsze możesz skorygować, przenosząc go do innego banku. Ale jeśli kupisz za drogą nieruchomość za tani kredyt, To jeśli ceny nieruchomości spadną, to nikt nie zwróci Ci wtedy różnicy. Podobnie, jeśli przegapisz dołek i ceny nieruchomości zaczną rosnąć, to również bezpowrotnie stracisz taką okazję. Na dole w opisie tego filmu masz link, jak bardzo spadła deweloperom sprzedaż mieszkań, porównując rok 2022 do 2021. Niestety prawo zabrania mi pokazać tych danych na naszym kanale. Po czwarte, rząd w tym roku planuje wprowadzić nowe dopłaty do kredytów hipotecznych. Więc jeśli wstępnie uważasz, że będziesz mógł, czy też będziesz mogła z tego skorzystać, to poczekaj. Tutaj jest jednak pewien haczyk, bo teraz, jak wspomniałem, deweloperzy cierpią na mniejszą ilość klientów, więc można z nimi łatwiej negocjować. A jak wejdzie program i będzie duże zainteresowanie, to ceny mieszkań z dużym prawdopodobieństwem zdecydowanie wzrosną. Więc może się okazać, że to, co rząd dopłaci Ci do raty, to zapłacisz z kolei w wyższej cenie nieruchomości. Czyli w konsekwencji nic na tym nie zyskasz. Jak tylko ten program wejdzie, to nagram o tym oddzielny odcinek i wtedy to dokładnie przeliczę. Żeby go jednak nie przegapić, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy, jak to tylko możliwe. Po piąte, zweryfikuj sobie zdolność kredytową i sprawdź, jaka będzie Twoja rata. Żeby się nie okazało, że jak już zdecydujesz się na kredyt hipoteczny, to akurat nie będziesz mieć zdolności kredytowej lub też rata będzie dla Ciebie zbyt wysoka. W tym celu również zapraszamy do współpracy. Jeśli nawet myślisz wziąć kredyt hipoteczny za rok, to i tak warto już teraz się do nas zgłosić. Osobiście obiecuję, że nigdy do niczego nie będziemy Cię przekonywać. Po szóste, to zastanów się, czy z pewnością potrzebujesz aż tak dużej nieruchomości. Jeśli wynajmujesz na przykład 30 m2, to być może błędem jest zakup od razu 60 m2. Może wtedy warto kupić również 30 m2 i sobie to powoli spłacać w formie kredytu hipotecznego, niż na przykład płacić właścicielowi przez te wszystkie lata i nic z tego nie mieć. Po siódme, pomyśl, czego możesz się nauczyć, żeby zwiększyć swoje zarobki, bo jak je podniesiesz, to być może będzie Cię stać na ratę i Twój strach po prostu zniknie. I w końcu po ósme, to podpowiem Ci, że nigdy nie ma idealnego momentu na wzięcie kredytu hipotecznego. Zawsze będzie jakieś ale.
Pytanie tylko, jak duże jest to ale? Ale o tym już mówiłem na początku filmu, gdy już wspominałem o posiadanych przez Ciebie alternatywach. Jeśli jednak masz nadal duże wątpliwości, czy brać kredyt hipoteczny, to moim zdaniem odpowiedź brzmi nie, na razie nie powinnaś, czy też nie powinieneś brać kredytu hipotecznego. Więc dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko z Trafnie Inwestuj.